Zastanawiacie się czasem, dlaczego modlimy się o to, a nie o coś innego w danej chwili? Jak to jest, że my wiemy, o co się modlić, że przychodzi nam do głowy to, a nie coś innego? Pytamy Pana Boga o coś, prosimy Go o coś. I chodzimy po świecie i obserwujemy różne znaki. Słuchamy ludzi, którzy do nas coś mówią. Zwykle mówimy po prostu, wyrzucamy z siebie strumienie słów, ale kiedy oczekujemy odpowiedzi od Boga, słuchamy innych ludzi uważniej. I bardzo często się zdarza, że właśnie ktoś coś powie, co czujemy w duchu, że jest przeznaczone do nas, jako odpowiedź. Macie tak? Albo w czasie modlitwy nagle przychodzi nam do głowy jakaś osoba. Albo nagle przychodzi nam na myśl jakaś konkretna intencja. Jak to się dzieje? Czy to nie jest tak, jak czytamy w liście do Filipian, że to Bóg w nas sprawia zarówno chęć, jak i sposób wykonania? I czy dzięki temu, że w swoim słowie zapisał taką obietnicę, dostajemy potwierdzenie, że to nie są nasze wymysły. Macie też tak czasami, że modlicie się o coś, a potem otrzymujecie potwierdzenie, że to było ważne, że w danym momencie, chociaż nie mogliście tego przewidzieć, to się komuś przydało. Jak Bóg fantastycznie z nami współpracuje. Niesamowitą przygodą jest bycie chrześcijaninem. I jak wspaniałego mamy Ojca, który się z nami komunikuje non-stop i nie potrzebuje ani smartfonów, ani żadnego innego narzędzia. Wystarczy Mu, że obudził w nas ducha i może w naszych myślach, w naszym sercu do nas mówić i pobudzać nas zgodnie z Jego wolą. I dopiero wtedy, kiedy jesteśmy naprawdę zanurzeni w Jego woli i w zgodzie z Jego słowem, czujemy ten pokój. Ile razy w ciągu dzisiejszego dnia uświadomiłeś sobie, z kim tak naprawdę rozmawiasz i z kim masz kontakt i kto ma dla ciebie czas? Pan Wszechświata, największy Ojciec, najwspanialszy, który zawsze działa, żebyś ty był bliżej Niego. On tobą się nigdy nie znudzi i nigdy nie przestanie się opiekować. Bycie chrześcijaninem to jest największa przygoda życiowa. Jesteśmy takimi szczęściarzami, że nic się z tym nie może równać. I wcale nie można się dziwić temu, jak apostołowie pisali. Jak Paweł napisał, że dla niego czy żyje, czy nie żyje, to jest wszystko jedno, bo on jest po prostu z Chrystusem. I to jest jego zwycięstwo. Kiedy przyszedł rok 2020, marzec, ogłoszenie stanu alarmowego na całym świecie, niezależnie od tego, jakie były fakty, ludzie w sercach poczuli strach.
Za każdym razem, jak mamy w sercu strach, to przestajemy logicznie myśleć, tracimy możliwość sensownego reagowania na wszystko, co nas otacza. I tak naprawdę ten czas był wielkim sprawdzianem dla nas wszystkich. Czy to zachwiało w tobie świadomość obecności Boga? Świadomość obecności Ojca przy tobie? Tego, który cię kocha, który się troszczy o to, żebyś miał co jeść, żebyś miał gdzie pracować, żebyś miał czym jeździć, żeby twoja rodzina była zdrowa. O to wszystko cały czas dba nasz Ojciec. I On nie zasypia. I On nie nudzi się nami. I On nigdy nie powie tobie, że musi teraz odpocząć, bo On się nigdy nie męczy. On się nie męczy miłością do ciebie. Czy czujesz to w czasie modlitwy? Czy czujesz to w ciągu życia? W ciągu każdego dnia? Bóg bowiem sprawia was i chęć, i wykonanie według Jego upodobania. A może warto przyjrzeć się swojej modlitwie i zacząć uważnie obserwować, co nas w życiu spotyka, jakie znaki dostajemy od Ojca, jakie słowo ma dla nas? I ja wam mówię, że warto.